Bezprzewodowy kinetyczny wyłącznik światła RF433 podwójny biały. Opis produktu. Bezprzewodowy kinetyczny wyłącznik światła RF433 podwójny biały, nowoczesne rozwiązanie dla Twojego domu. Kinetyczny wyłącznik światła RF433 to nowatorskie urządzenie, które zmienia sposób zarządzania oświetleniem w Twoim domu. Dzięki bezprzewodowej technologii RF433 możesz cieszyć się wygodą i nowoczesnością, które doskonale wpisują się w ideę inteligentnego domu. Kinetyczna technologia, bez zasilania, pełna wygoda. Wyłącznik światła korzysta z kinetycznej technologii, co oznacza, że nie potrzebuje zasilania. To sprawia, że jego instalacja jest niezwykle prosta, a Ty nie musisz się martwić o wymianę baterii. Takie rozwiązanie zapewnia pełen komfort i oszczędność energii. Zasięg działania, efektywność do 80 metrów na zewnątrz. Bezprzewodowy kinetyczny wyłącznik światła oferuje imponujący zasięg działania do 25 metrów w pomieszczeniach oraz do 80 metrów na zewnątrz. Dzięki temu możesz swobodnie kontrolować oświetlenie w całym ogrodzie czy na tarasie, nie obawiając się zakłóceń sygnału. Możliwość sparowania z wieloma źródłami światła, elastyczność w użytkowaniu. To wszechstronne urządzenie pozwala na sparowanie z maksymalnie 10 różnymi źródłami światła, co daje Ci dużą elastyczność w zarządzaniu oświetleniem w różnych pomieszczeniach. Niezależnie od tego, czy chcesz włączyć lampy w salonie, kuchni czy na zewnątrz, wyłącznik z pewnością spełni Twoje oczekiwania. Wytrzymałość na 100 tysięcy włączeń, wyłączeń, długotrwała jakość. Kinetycznego wyłącznika światła RF433 charakteryzuje się wyjątkową wytrzymałością, mogącą wytrzymać do 100 tysięcy włączeń i wyłączeń. Oznacza to, że możesz cieszyć się jego niezawodnością przez długi czas, nie martwiąc się o awarię. Bezpieczeństwo użytkowania, certyfikat C. Urządzenie posiada certyfikat C, co zapewnia jego bezpieczeństwo oraz zgodność z europejskimi normami. Możesz być pewien, że korzystasz z produktu, który przeszedł odpowiednie testy i spełnia wysokie standardy jakości. Specyfikacja techniczna kinetyczny wyłącznik światła RF433 podwójny biały premium. Rodzaj urządzenia, wyłącznik światła. Typ, standardowy, dzwonkowy. Ilość przycisków, 2. Wodoodporność IP67. Zasilanie, niewymagane. Transmisja, RF 433 MHz. Kolor, biały. Technologia, kinetyczna. Wytrzymałość, do 100 tysięcy włączeń, wyłączeń. Zasięg, do 25 metrów, wewnątrz, 80 metrów, na zewnątrz, model, SH, SWKIN, w dwóch. Znak bezpieczeństwa, zgodności, C.
Bezprzewodowy kinetyczny wyłącznik światła RF433 podwójny biały, nowoczesne rozwiązanie dla Twojego domu. Kinetyczny wyłącznik światła to nowatorskie urządzenie, które zmienia sposób zarządzania oświetleniem w Twoim domu. Dzięki bezprzewodowej technologii RF433 możesz cieszyć się wygodą i nowoczesnością, które doskonale wpisują się w ideę inteligentnego domu. Kinetyczna technologia, bez zasilania, pełna wygoda. Wyłącznik światła korzysta z kinetycznej technologii, co oznacza, że nie potrzebuje zasilania. To sprawia, że jego instalacja jest niezwykle prosta, a ty nie musisz się martwić o wymianę baterii. Takie rozwiązanie zapewnia pełen komfort i oszczędność energii. Dodaj przełączniki gdziekolwiek chcesz. Dodaj bezprzewodowy przełącznik z własnym zasilaniem do istniejącej instalacji. Będziesz mieć też pewność, że nie będzie potrzeby burzenia ścian, gdy dodasz go do swojej instalacji. Wodoodporny i pyłoszczelny. Dzięki wodoodporności IP67 urządzenie może pracować stabilnie nawet w wilgotnych pomieszczeniach, takich jak łazienka, kuchnia i balkon. Wyłącznik jest pyłoszczelny i pomoże Ci zawsze utrzymać dom w czystości. Włącz oświetlenie ogrodowe na stole ogrodowym. Gdy zapadnie zmrok, możesz bezpośrednio włączyć oświetlenie ogrodowe za pomocą bezprzewodowego włącznika kinetycznego. Nie wymaga to sieci ani okablowania. Fantastyczny wieczór na tarasie. Proste kliknięcie przycisku w drodze do ogrodu, aby włączyć urocze oświetlenie, z pewnością uczyni wieczór przyjemniejszym i przekształci każde spotkanie w ogrodzie w wyjątkową część inteligentnego życia w Twoim domu. Jest potrzeba podświetlić podjazd z dowolnego miejsca? Bez dodatkowych kabli i bez problemu. Dlaczego warto? Łatwa i szybka automatyzacja urządzeń. Prosty montaż, bez skomplikowanych instalacji. Niezawodne działanie w domu, garażu, biurze czy warsztacie. Kompaktowa konstrukcja. Produkt nowy, sprawdzony i gotowy do pracy. Tradycyjna instalacja elektryczna, rozprowadzenie kabli, kucie, następnie szpachlowanie i malowanie. Proste rozwiązanie i prosta instalacja bez kucia ścian.
Do wyłącznika proponujemy zastosować kontroler dostępny na naszych innych aukcjach. Pojedynczy lub podwójny w zależności od wymagań. Jak nas znaleźć? Uzupełniamy na Allegro. Wybieramy w zakładce Czego szukasz? Wpisujemy Pax Office. W zakładce Wszystkie kategorie wybieramy Sprzedawcy. Dziękujemy i zapraszamy. Zespół Pax Office.